Witaj ponownie, drogi przyjacielu. Jezus Chrystus, będąc wśród nas i pomiędzy nami, rozpoznał jedną rzecz, że człowiek jest pustynią, taką chodzącą pustką, ale rozpoznał jeszcze jedną rzecz, że niewielu o tym wie. Sokrates w swojej obronie Sokratesa powiedział i podzielił ludzi na dwie kategorie. Czyli jedni tacy, którzy myślą, że wiedzą, i ci są niebezpieczni, bo im się tylko wydaje. I drudzy tacy jak on, Sokrates, który z gruntu wie, że nic nie wie. I ci są o tyle bezpieczni, bo wiedzą, że nie żyją w ułudzie. Człowiek jest pustynią i to rozpoznał Jezus i to mówi o człowieku. Jesteście pustynią. My jesteśmy pustynią i ja chcę się do tego przyznać i powiedzieć może o sobie, ja rzeczywiście jestem pustynią, ale my jesteśmy pustynią. Ale kiedy Bóg zaczyna w jakiś sposób nas obrabiać, kiedy zapuszcza pług swojego słowa w nas, kiedy spuszcza deszcz Ducha Świętego, aby był jak dla nas jak rosa, to wtedy ta pustynia zamienia się w ogród. Piękny ogród, ale gdy tylko znowu Boga zabraknie w naszym życiu, to znowu wszystko pustoszeje i wraca do poprzedniego stanu pustki i pustyni. I znowu wracamy do rzeczy, z których wyszliśmy. I nie wiem, czy widzieliście takich ludzi, z których po spotkaniu z Chrystusem wyrosły piękne ogrody. Wiecie, nagły zryw serca, piękne ustne deklaracje, ale potem, kiedy zabrakło słowa, co się z tymi ludźmi dalej dzieje? Czy dalej są kwitnącymi ogrodami, gdzie pięknie pachnie w ich życiu świeżością? Czy powoli raczej to wszystko usycha? I idę tam i widzę, że tam była kiedyś piękna jabłonka, że były tam piękne kwiaty i można było sobie zerwać piękne owoce, ale dzisiaj nic nie widzę i, i nic nie słyszę. Dlaczego? Bo tam jest znowu jakaś pustka. I wiedział to doskonale Jezus Chrystus, że właśnie człowiek jest pustynią i mówi o tym doskonale, chociażby nawet w Ewangelii Świętego Jana w piętnastym rozdziale, gdzie w piątym wersecie pisze pięknie tak. Jezus mówi: ja jestem krzewem winnym, wy jesteście latoroślami, kto trwa we mnie, a ja w nim, ten wydaje wiele owocu. Ale kto przestaje trwać? Co się dzieje z ludźmi, którzy przestają trwać w Chrystusie?
Jeszcze przez jakiś czas, wiecie, trawa rośnie, yy, żółknie, ale wygląda, że jeszcze żyje, ale potem drzewo usycha. On wie, że jesteśmy pustynią i poznał nas i wie o tym, że my ustawicznie potrzebujemy źródła, które by wytryskało w środku tej pustyni i ustawicznie nas nawadniało. I dlatego Jezus w świątyni głośno zawołał tak: jeśli kto pragnie, niech przyjdzie do mnie i pije. Kto wierzy we mnie, jak powiada Pismo, z wnętrza jego popłyną rzeki wody żywej. Potrzebujemy takiego źródła, potrzebujemy Jezusa Chrystusa, bo On jedynie jest dla nas tym źródłem, które może prawdziwie nawodnić Twoje życie. Oczywiście niektórzy bogatsi e, mogą sobie zapłacić e, za to i tamto, żeby na przykład ktoś ich rozweselał, a, albo mogą sobie kupić jakieś różne rzeczy, aby im było troszeczkę weselej w życiu, e, ale my wiemy, że oni są dalej puści, mimo że sobie nakupią tych wszystkich rzeczy, są dalej puści, bo nie nasycą się tymi rzeczami. Dlaczego? Bo myśmy to doskonale doświadczyli w swoim życiu. Byłem pusty. Niczym nie mogłem zaspokoić tej pustki. Dopiero wtedy, kiedy Jezus Chrystus wszedł do mojego serca i do mojego życia, On jedynie y, zapełnił y, moje życie i dzięki temu stałem się człowiekiem spełnionym. Stałem się człowiekiem szczęśliwym. Jezus wie, że my potrzebujemy, aby ktoś nas pocieszał, aby ktoś nas podnosił i aby ktoś nas zachęcał. I wiesz, że i apostołowie tego potrzebowali? Że i oni mieli ciężki czas i trudne dni? Również i oni. A jeśli apostołowie, nasi herosi i nasi bohaterzy, to co dopiero my? Jesteśmy pustynią i potrzebujemy, aby ktoś nad nami pracował, aby ktoś nas pielęgnował, aby ktoś nas za- zaorał, aby ktoś spuścił deszcz i potrzebujemy, aby ktoś się nami zajmował i potrzebujemy tego, potrzebujemy tego ja i potrzebujesz tego ty. Kiedy tracimy to poczucie, to mam takie wrażenie, że znowu wracam do pustki i do chaosu. I kiedy pamiętasz, może siedzieli przy stole Jezus Chrystus ze swoimi apostołami, Pan Jezus powiedział do Szymona Piotra yy, takie, takie słowo z Ewangelii Łukasza, przeczytam dwudziesty drugi rozdział, trzydziesty pierwszy werset. Szymonie, Szymonie, oto szatan yy, wyprosił sobie, żeby was przesiać jak pszenicę. Ja zaś prosiłem za tobą, aby nie ustała wiara twoja, a ty, gdy się kiedyś nawrócisz, utwierdzaj braci swoich.
Utwierdzaj braci, nic innego, tylko utwierdzaj, w sensie zachęcaj, pocieszaj, bądź tym, który będzie się nimi zajmować w jakiś sposób, aby oni mogli wzrastać. Czym jest pocieszanie? Chrześcijańskie pocieszanie to na pewno nie mówienie wszystko będzie dobrze, wszystko będzie dobrze i to pocieszanie to nie jest takim pocieszaniem pokój i bezpieczeństwo, pokój i bezpieczeństwo, wszystko będzie dobrze, wszystko się ułoży. Wcale nie. To nie jest prawdziwe pocieszanie. To jest mydlenie oczu. Pamiętacie może kiedy Hiob był najbardziej pocieszony przez swoich przyjaciół? Nie wtedy, kiedy oni przyszli i zaczęli mu mówić i zaczęli mu truć, tylko wtedy, kiedy oni przyszli, usiedli obok niego i milcząc siedzieli razem z nim. Nieraz najważniejszą rzeczą w pocieszaniu jest być obok, być blisko. Nie musisz umieć dużo mówić, a nieraz wręcz po prostu nic nie mów, a już na pewno nie mów takich, wiesz, banałów, takich truizmów typu wszystko się poukłada, wszystko będzie dobrze. Nieraz po prostu najważniejszą rzeczą jest być, usiąść z kimś cichutko i w ciszy posiedzieć. I czasami nieraz mogą przychodzić do ciebie jacyś ludzie i się ciebie po prostu pytać, ale co ja mam jemu albo jej powiedzieć, takiej osobie, która jest strapiona? Ja nie wiem, co ty masz jej powiedzieć, bo wiesz, nie ma takich uniwersalnych słów, których wypowiedzenie powoduje, że ktoś strapiony przestał być strapiony, a ktoś smutny przestał być smutny. A i apostoł Paweł y, powiedział nam, y, nie cieszcie się z płaczącymi, ale powiedział, płaczcie z płaczącymi. Dajcie wyraz swojej empatii, swojego bycia z nimi, tego, że jesteście z nimi w tym cierpieniu. Wiesz, nie klep go po plecach i nie mów mu, no nie płacz, co sobie myślisz, Jezus Chrystus za ciebie umarł, On ciebie zbawił, powinieneś się cieszyć, cieszyć, ciesz się, a nie tutaj siedzisz mi tu i po prostu na tym kamieniu i płaczesz. No bo kiedy ma taki czas jak Hiob, usiądźmy koło niego i posiedźmy razem z nim, bo nieraz siedzenie okaże się większą mądrością, a, a milczenie okaże się złotem. Pamiętacie może jeszcze taki jeden przypadek, kiedy Pan Jezus zapytał się swoich uczniów, za kogo ludzie mnie uważają, a wtedy Piotr się wyrwał, bo on się zawsze wyrywa, chociaż inni też wiedzieli i chcieli powiedzieć, ale Piotr wypalił, ty jesteś Mesjasz, Syn Boga żywego. I Piotr w odpowiedzi usłyszał te wielkie słowa, ty jesteś Kefa, A ja zbuduję na skale swój kościół, a tobie dam klucze Królestwa Bożego. I myślę, że Piotr wtedy uniósł sobie tak wysoko głowę, popatrzył na tych wszystkich innych, a była tam zgromadzona niezła gromadka, którzy się ciągle kłócili między sobą o to, kto z nich jest największy. A więc Piotr dostał taki, wiecie, argument do ręki, no nie? I kiedy Jezus im powiedział zaraz po tym to jedno zdanie: a Syn Człowieczy musi pójść do Jerozolimy i zostać zabity. To co Piotr wtedy zrobił? Podszedł do niego i powiedział mu: Panie, na pewno ci się to nie stanie, na pewno ci się to nie przydarzy, nie przyjdzie to na ciebie. Przyszedł Piotr do Jezusa i zaczął go pocieszać. I zaczął mówić do niego takie, wiecie, miłe słowa, które chciało się słyszeć, takie, jakie my chcemy często słyszeć. Każdy, kto mówi, wiesz, stanie się coś strasznego, chcemy mu od razu powiedzieć: słuchaj, no na pewno się nie stanie, wszystko będzie dobrze, wszystko się uda. No i właśnie Piotr tak z naturalnej takiej potrzeby pociechy właśnie powiedział do Jezusa: na pewno to ciebie nie spotka. I wtedy usłyszał te słowa od Jezusa, które tylko Mateusz zapisuje, kiedy Jezus Chrystus odwraca się do niego i mówi do niego te słowa: idź precz ode mnie, szatanie, ponieważ nie myślisz o tym, co Boże, a tylko o tym, co ludzkie. Czy trzeba było aż tak ostrej reakcji ze strony Jezusa? Czy nie można było po prostu powiedzieć do Piotra: Piotrze, po prostu ty nie rozumiesz, albo coś takiego innego. I, ale czy trzeba było aż tak do Piotra? Idź precz ode mnie, szatanie? A myślę, że trzeba było, bo pocieszanie jest sztuką i nie każdy tą sztukę posiada. I ono nie polega po prostu na takim prostym mówieniu, wszystko będzie dobrze i na pewno się to nie stanie. Takie jest nasze ludzkie pocieszanie, powiem tak, nic nie warte. Musimy wiedzieć, że jeśli Bóg chce użyć mnie i ciebie i nas do tego, abyśmy jakoś pocieszali innych i siebie nawzajem, to myślę, że samemu najpierw też trzeba przejść pewne etapy, doświadczyć może czegoś może traumatycznego w swoim życiu, albo doświadczyć po prostu tego, co doświadczył Piotr, że nasze ludzkie po prostu pocieszanie innych to po prostu jest nic nie warte i możemy je po prostu sobie wsadzić gdzieś. My także musimy może także i usłyszeć czasami od naszych przyjaciół słowa: słuchaj, nic a nic, nie pomogłeś mi tym swoim po prostu pocieszaniem, tym swoim ględzeniem. I kiedy sobie w końcu uświadomię, że ja nawet do zwykłego pocieszania się nie nadaję, to wtedy zaczynam się zastanawiać, no to skąd ja mam wziąć tą pociechę? Bo przecież pocieszenia potrzebuje każdy z nas.
I tu docieramy do sedna sprawy. Bóg jest najlepszym pocieszycielem. I On jest ostatecznym pocieszeniem. Jezus Chrystus, któremu ja zaufałem, ostatecznie jest tym, który przychodzi do mojego życia i On doskonale potrafi mnie pocieszyć. Kiedy przechodzę trudne chwile, kiedy jest mi ciężko, kiedy jest mi smutno, przychodzi do mnie Jezus Chrystus, kładzie mi na y, ramieniu swoją rękę i mnie, pod, i mnie tak potrafi pocieszyć, że mnie potrafi podźwignąć z kolan, kiedy gdzieś upadłem, wyłożyłem się na czymś bardzo prostym. On potrafi przyjść, mnie podnieść, postawić na równe nogi i pocieszyć. Bóg jest najlepszym pocieszycielem. Podnosi nas, gdy tracimy wiarę, gdy tracimy nadzieję, gdy tracimy siły, gdy tracimy wiarę w to, że coś się może jeszcze zmienić w moim życiu, że jeszcze może coś ze mnie być, jakiś na przykład pożytek. Potrzebujemy, aby sam Bóg stał się dla nas źródłem tej pociechy. I dlatego ja chciałbym przeczytać taki piękny fragment z Ewangelii Świętego Jana z rozdziału czternastego. Przeczytam. Przeczyta, przeczytam wersety szesnaście i siedemnaście. Jezus mówi tak: ja prosić będę Ojca i da wam innego pocieszyciela, aby był z wami na wieki, Ducha Prawdy, którego świat przyjąć nie może, bo go nie widzi i nie zna. Wy go znacie, bo przebywa wśród was i w was będzie. Pozwól mu na to, aby Bóg stał się dla ciebie ostatecznie źródłem pocieszenia dla ciebie. Powiedz mu o tym w prostej modlitwie. Panie, potrzebuję pociechy, potrzebuję Ciebie, potrzebuję tej pociechy, która płynie od Ciebie bezpośrednio. Chcę, aby we mnie wyrosło źródło wody żywej, źródło pociechy, abym doznał pocieszenia, bo tego potrzebuję, bo jestem jak pustynia. Ale po drugie, potrzebuję tego również i dla innych, bo Bóg nie tylko mnie chce pocieszyć, Ciebie, nie tylko Ciebie chce pocieszyć, ale chce, abyś Ty był źródłem pocieszenia również dla innych ludzi. Dlatego w Izajasza w czterdziestym rozdziale, pierwszym wersecie czytamy, tak mówi Bóg: pocieszajcie, pocieszajcie mój lud, mówi wasz Bóg. Pocieszajcie się, zachęcajcie się, wzmacniajcie siebie nawzajem, wzmacniajcie moich braci. Potrzebujemy więc tego pocieszenia od Boga, aby nas samych ukoił, a potem abyśmy i my mogli być pocieszeniem dla innych.
To jest taka kolejność. Jezus Chrystus potrzebuje ludzi, którzy będą umieli zachęcić, którzy będą umieli podnieść, u których będzie można przyjść i wypłakać się na ich ramieniu, z którymi będzie można e, się razem modlić, ludzi, którzy będą mogli przychodzić do kościoła i będą dla nas zbudowaniem. Ich wiara będzie dla nas zbudowaniem, ich modlitwa będzie zbudowaniem, ich świadectwo życia będzie zbudowaniem, dobre uczynki, które będziemy widzieć, będzie zbudowaniem. To wszystko pociesza i to wszystko zachęca do wiary. Pokazuje nam, że nie jesteśmy sami w tym wszystkim, ale są z nami i inni ludzie napełnieni Duchem Świętym, który to sam jest pocieszycielem. Jezus Chrystus potrzebuje takich ludzi. Czy ty chcesz być takim człowiekiem? Aby nim być, musisz najpierw y, sam odebrać to pocieszenie od Boga i najpierw musisz z Boga najpierw uczynić swojego pocieszyciela. Najpierw Jezus Chrystus musi stać się w tobie, który jesteś pustynią, tym źródłem wody tryskającej, który to y, nawodni twój ogród, twoje życie i sprawi, że twoje życie zakwitnie, że twoje żyta, życie wyda piękne owoce i zawieje tam świeżością. I do tego dzisiaj ja Ciebie chcę zachęcić też, abyś oddał swoje życie Jezusowi Chrystusowi, aby i w Tobie w końcu wytrysnęło to źródło, źródło życia, którym jest sam Jezus Chrystus. Panie, dziękuję Ci, Boże, za mojego przyjaciela, który słucha tego krótkiego rozważania słowa. I ja dzisiaj proszę Ciebie o niego i proszę Ciebie też, Panie, o siebie. Proszę Ciebie, Panie, o to, abym mógł zawsze przychodzić do Ciebie jako do źródła, tryskającego źródła, abym mógł zawsze być nawadniany przez Ciebie, Panie drogi Jezu Chryste, aby od, otrzymać od Ciebie ostatecznie tą, tą pociechę, ale też i proszę Ciebie, abym mógł być i źródłem pociechy dla innych ludzi. Proszę Ciebie, Panie, o to i błogosławię mojego przyjaciela dzisiaj w Twoim imieniu, w imieniu Jezusa Chrystusa. Amen.